Dobra, witam, witam zebranych. Eee, I tak, kontynuacja, kontynuacja Long Darka w zasadzie samej wielkiej przeprowadzki z jednego punktu do jednego punktu do drugiego. Dobra. Istotna kwestia, jeżeli chodzi jeszcze o ekwipunek, bo to bym musiał wywalić, bo tego nie będę potrzebował. Jeżeli chodzi o ciuchy. Przynajmniej z tego miejsca na chwilę obecną nie będę tego potrzebował. Eee, końcówka jedzenia, końcówka wody, ale czy ja będę potrzebował czegoś więcej? No chyba nie. Bo jedną skrzynkę z narzędziami mam. Wody mam wystarczająco na tyle, żeby wrócić. Jeszcze w razie czego mam tutaj sardynki i ten, no to spoko. Um, jeden otwieracz, lampa, no kamienie sobie też zostawię. Dobra, to jest pełne. To sobie też zostawimy. Eee, jedną osełkę w sumie też można. Bo ja nie będę tego aż tyle potrzebował. Dwie flary, no z sobą mogę zabrać. Siema wilku, witam, witam. Eee, więc to by było to. Suszone jelita mogę zabrać, to mogę zabrać. No ściu- o, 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 o. To mogę wywalić. Mm, no tutaj nic więcej, no zostawię. Tutaj mam do czytania. Znaczy mam do czytania, które już przeczytałem. Mm, dobra. E, pytanie, czy ja mam... Okej, ja sobie to zostawiłem. E, tak. Powie. Wieloryb. Ciuchy. Drewno. Ciuchy, drewno. Boże, co ja jeszcze tutaj mam? Kable. Kable. Bezpieczniki. Narzędzia. Gotowe. Eee, paliwo. No dobra, najważniejsze rzeczy napisane. Połowa dnia. dwadzieścia siedem kilo na plecach. Hmm. Więc w zasadzie Więc w zasadzie mamy wsio. No dawaj, odnośnie sąsika. Czekaj, tędy sobie mogę wyjść. No to w zasadzie był kuźwa niedźwiedź, ale okej. Okay. Gogle noktowizyjne są um, przy wyjściu od, e, przy wyjściu jaskini od Złotej Zbroi. A nie kojarzę, żeby zmienili ich lokalizację. Na tym fotelu tak, tam masz szkieleta na fotelu i na szkielecie masz ten. Mam nadzieję tylko, że się w niedźwiedzia nie wpieprzę. No to ich nie masz? Uuu. Uuu. <clears throat> Interesting ci powiem. Znaczy słuchaj, generalnie jeżeli ja wrócę do... Jeżeli ja wrócę do... Gdzie raz o tym jaskini przechodziłem. No to... Kurde, ale byśmy... Czyżby zmienili lokalizację tego? No trochę dziwne. Co, chyba że jak dojdę do... Kurde, gdzie ja dojdę? Jak dojdę do... Do, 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 do autostrady. No tak też może być. Tylko no ja nie kojarzę, żeby zmienili lokalizację tego. Znaczy w sumie w teorii... <clears throat> Znaczy wiesz... W teorii? E, w teorii to i tak... E, w teorii to i tak e, bym musiał nagrać wszystkie przedmioty, ale w sumie to chyba to zostawię do pełnej wersji. Wilk. Ja już widziałem... Czy ty mnie wyczujesz? No, wyczujesz mnie. Dziękuję. Czekaj, bo coś tu biegnie. Aha, ten się spłoszył, okej. No to spoko. Wiesz, jestem... No, nowa. Znaczy, wiesz co, no... Eee... Wiesz co, no generalnie... A te przedmioty czasem się respią.
W sensie, że wchodzisz i masz znowu jaskinię na czysto, ale... No dziwne. Tak autentycznie dziwne, dziwne. E, dobra, przejście jest tutaj, nie? Po tysiąc... A nie, to jest jeszcze inne. Dobra, to nie jest to wejście. To ja jeszcze muszę dalej iść. No chyba, że słuchaj, zmienili ich, lokali... zmienili ich lokalizację w ekwipunku, ale w to wątpię jeszcze bardziej, jeszcze bardziej wątpię. Niż to, że zmienili ich lokalizację. Znaczy, generalnie powiem tobie tak, jak dojdę do autostrady, to generalnie mogę odpalić Sonsa i możemy to sprawdzić. No oczywiście, że polazłem jedno za... Jedno przejście za blisko. Więc no mówię, najwyżej dojdziemy i... I ten, i odpalę Sonsa i zobaczę. Już nie mówiąc o tym longplayu, nie? Ale longplaya to pewnie zrobimy dopiero z pełnej... Z pełnej wersji. Jak nie będzie, to wtedy odpalisz. No ale no to mówię, no to to jest kwestia pół godziny, zanim ja się dotaśtam, nie? Zanim ja się dotaśtam do... Do... Do tego, do, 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 do stacji paliw, nie? Więc to tam chillera. Zresztą na chwilę obecną ja i tak się mocno biłem z samym sobą, czy tego Steama odpalać, bo w teorii mam jeszcze pierdyliard innych rzeczy do roboty, ale powiedziałem sobie dzisiaj, że no kuźwa Steama muszę odpalić, nie? Bo w poniedziałek Steam odpadł, bo już nie miałem. Ja chyba dosłownie na drugim końcu mapy. Najgorzej. No już w poniedziałek nawet nie dałem rady Steama odpalić, nie? Bo byłem tak po prostu przetyrany po prostu mentalnie, że to by była stypa bardziej niż jest na, zazwyczaj.
Dobra, węgiel. No nie, no resztę mam zabraną, więc... Lampa. Lampa jechana. Jak to jest krata, to tędy, nie? Ale najwyżej ten. Eee, spróbuj wczytać save'a. Po prostu. Wziąłeś nawet restart gry. Ohoho. Oho. Jeszcze lepiej. <clears throat> Ej, no się zastanawiam. Bo ja naprawdę nie kojarzę, żeby one zmieniły lokalizację. No to ku- Autentycznie. Dobra, to możesz mi zgasić, bo już widzę światło. Dobra, to mi odstaw. Czy ja tutaj coś ominąłem? G- Które niby było drugie miejsce? Hmm. Zbierz mi. E, dobra, to jednak chyba zmienili tą lokalizację. Jak było przy misjonarzu slash kultyście. Jak zwał, tak zwał. Ja myślałem, że to łagodnie spadnę, okej, nic mi się nie stało. No to powiem tak, jeżeli nie masz ani tu... A na pewno wbiłeś przy dobrym misjonarzu, bo tam jest ich kilka. Ta jaskinia jest właśnie... Pod tym względem ona jest ogromna, nie? Hmm.
Tak leży. Ej, no to nie, no to... Ale tego wilka to ja będę mógł tak coś z nim zrobić? Czy... Mhm. O! Chociaż... Ja chcę teraz ryzykować? Niezbyt. To jest zwykła jaskinia, to nie jest niedźwiedziowa jaskinia. Bardzo dobrze. O, ale nisko. Ale to jest chyba jedyne, co ja tutaj znajdę. No dokładnie. Ale kurde, on nie był przy ścianie z malowidłem. On leżał tam dalej, a tam dalej nie ma malowidła. Z tego co pamiętam. To mi się nie zgadza. Rzucony dom Harrisa. Okej, to są po prostu zwykłe kruki, które... Dobra, tutaj zbytnio ciekawych rzeczy nie ma, więc można i tak iść dalej. To jest w sumie już ostatni bunkier. No w sumie tak. Kuźwa, wiedziałem, że mi skliki będą. E, nie, tutaj nie było łop, łop, łopienia. Znaczy wiesz co, generalnie ja te gogle bym uważ, uważam, że za mega useless. Nawet w fabule one są takie no... No mocno mech, nie? Na moje.
No mają za słabą. Co prawda ja rozumiem, że to są... To jest noktowizja i tam widoczność znowu nie może być jakaś fenomenalna. Ale no to jest trochę no... Kurde, tam jest łoś. Ja chcę skórę. Raczej nie. Ale no, no są, no są useless po prostu. Na górze jeszcze był gdzieś domek, do którego na pewno nie... Którym na pewno nie byłem. Nie, nie, nie. Chowaj. Bo w tym momencie dwa, dwa pociski poszły. A mimo wszystko czterdzieści pocisków, no to na dzień dwudziesty jest spoko, ale jak mi zabraknie tych, tych, to będzie słabo. No w sumie tutaj mam widoczność taką, że zobaczę wszystko. Jakbym był w wojsku dostał takie na misję, <laughs> to raczej... No to raczej też, <laughs> to raczej też prawda, nie? Dobra, czekaj, bo one były kurwa gdzieś na górze. To też jest prawda akurat. Może ja bym akurat wolał nie testować. Może to było troszkę wcześniej, ale... Dobra, tylko teraz jeszcze tak, ja będę musiał wejść sobie na tamten domek. No dobra, to w sumie sobie za chwilę tam pójdziemy. Tylko jeszcze i tak chyba kawałek, i to nawet taki dłuższy kawałek prosto będę musiał iść. Czy ja byłem przy tym zwłoku? Chyba nie, ale to... No pytanie, jeleń, wilk, czy jeszcze coś innego? Człowiek. Z siekierą. Kolejną, okej.
I could use this.
Dobra, jeden wilk na... Na drugiej. Tam byłem. Tak, tam byłem. Tak, jest pięć, jest pięć, jest pięć. Szósty zostanie dodany dopiero w, za tydzień.
Szósty za tydzień. Albo mi się wydaje, albo mgła się trochę rozchodzi. Wilk chyba pomału tupta w moim kierunku. No, tak. Dobra, tam widzę te domki. Znaczy nie, dobra. Odpuścił mi. Okej, ten domek na górze trzeba sprawdzić i tam się prawdopodobnie kimnę od razu. I tak, nie licząc tych domków, no to będę miał... No to będę miał wszystko odpalo-, e, wszystko będę miał gotowe. W sensie sprawdzone te najważniejsze lokacje. Jeśli o to wszystko chodzi.